Za chwilę miną cztery miesiące, od kiedy mamy w mieście generalną przebudowę jednego z najważniejszych szlaków komunikacyjnych, jakim jest niewątpliwie ulica Popiełuszki. W tym czasie zrobiono sporo, zwłaszcza na odcinku od świeżo przebudowanego ronda przy P O W w kierunku Warszawskiej. Widać oczywiście wyraźny zarys nowej ulicy z obustronnym chodnikiem i ścieżką rowerową po stronie zachodniej. Ciągi piesze i rowerowe oddzielono od jezdni pasem zieleni. O tym, co po drugiej stronie przebudowywanej ulicy za chwilę, teraz trochę o pieniądzach. Całość inwestycji wedle wcześniejszych zapowiedzi miała kosztować nieco ponad jedenaście milionów złotych. Do tego należy dołożyć trzy miliony dofinansowania od łódzkiego wojewody. Temat przebudowy Popiełuszki wielokrotnie w tym czasie powracał na sesjach Rady Miejskiej. Ostatnio piątego września radnych interesowało między innymi, czy termin zakończenia inwestycji zostanie dotrzymany. Przewidziano go bowiem na koniec października. Przypomnijmy ten fragment.
Wydaje mi się, tak jak już patrzymy wszyscy, raczej zauważamy, że ten termin trzydziesty pierwszy październik jest raczej terminem zagrożonym. Na ostatniej sesji mówiliśmy, że jest to termin niezagrożony, natomiast no już zostały niecałe dwa miesiące, tak?
Na chwilę obecną mamy tylko aneks, aneks lub umowę na, na roboty dodatkowe. Nie mamy aneksu terminowego żadnego, czyli powiedzmy ten termin w tej chwili jest aktualny. Przypominam tylko, że część robót jest tutaj niekwalifikowalna we wniosku i istnieją pewne możliwości związane z ewentualnym wydłużeniem, jednak to, co zostało rozkopane i tą część kwalifikowalną, czyli rondo na Warszawskiej, chcielibyśmy zrealizować w tym roku.
Co zatem mamy po drugiej stronie? Na odcinku pomiędzy ulicami P O W a osiemnastego stycznia zaprojektowano cichą nawierzchnię mającą obniżyć hałas wywołany tarciem pomiędzy nawierzchnią drogi a oponą samochodową. To ważne przede wszystkim dla mieszkańców bloku usytuowanego tuż przy samej ulicy. W pierwszym okresie robót nie jest prowadzona przebudowa skrzyżowań z ulicami P O W Warszawską i osiemnastego stycznia, która również wchodzi w zakres przedmiotowego zadania. Powstaną tu skrzyżowania typu rondo. I na razie tyle. Czekamy zatem na zakończenie tej jakże ważnej drogowej inwestycji. Miejmy nadzieję, że kiepska pogoda, a taka o tej porze roku może się zdarzyć, nie pokrzyżuje planów drogowców. Trzymamy kciuki.